Często pytacie, jak łączyć żywność według pięciu smaków. Ja nie używam gotowania pięciu smaków, ponieważ każda osoba powinna mieć inny smak wzmacniany. Na przykład, jeżeli ja chcę wzmocnić element drzewa, do którego należę, powinnam na koniec do posiłku dodać na przykład zieloną pietruszkę. Czyli wtedy ja zaczynam od elementu wody, nie, ja zaczynam od elementu ognia. Zobaczcie, wrzucam coś, co ma smak gorzki i należy do elementu ognia lub jest czerwone. Później element ziemi to jest smak słodki. Później element metalu to jest smak ostry. Później element wody to jest smak słony i kończę na elemencie drzewa, gdzie to będzie zielony lub kwaśny, na przykład parę kropli z cytryny. Ale jeżeli chcemy wzmacniać inne smaki, zataczamy koło inaczej lub powtarzamy koło i kończymy na innym elemencie. Każdy smak mieszając łyżką 10 razy. Zaobserwuj po więcej, a nauczę Cię łączyć pokarmy w medycynie akademickiej, które ja stosuję i które się sprawdzają.